Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak nagrać ekran Waszego telefonu z Androidem. Dodam, że będzie to bardzo prosty i szybki sposób, bez znaku wodnego na wyeksportowanym wideo. W pierwszej kolejności pobierzemy i zainstalujemy aplikację AZ Screen Recorder ze sklepu Play. Wyszukujemy aplikację w sklepie Play, następnie klikamy Zainstaluj, a następnie Otwórz. Zezwalamy na wyświetlanie się nad innymi aplikacjami, gdyż jest to niezbędne do nagrywania naszego ekranu. Aby widzieć w aplikacji pliki wideo, które nagramy, należy również zezwolić na dostęp do multimediów. No dobrze, teraz już możemy przejść do nagrania naszego pierwszego filmiku. Po zminimalizowaniu aplikacji widoczna jest ikona z kamerą, w którą klikamy. Po kliknięciu pokaże nam się wybór opcji. My wybieramy pierwszą opcję, aby nagrać nasz ekran. Zezwalamy aplikacji na nagrywanie dźwięku. Dodam, że wszystkie pozwolenia musimy nadać tylko raz. Klikając rozpocznij teraz, akceptujemy wszystkie zasady poufności i za 3 sekundy nasze wideo będzie realizowane. Po tych 3 sekundach ekran naszego smartfona jest nagrywany, a my możemy pokazać to, co chcemy przedstawić na ekranie. Po prawej stronie wyświetla się taki wiszący przycisk, niektórym może to przeszkadzać, dlatego później pokażę, jak to wyłączyć. W dalszej części materiału pokażę, jak zmienić ustawienia, aby nagrania były o wyższej jakości oraz jak edytować nagrania w AZ Screen Recorder. Aby zakończyć nagranie, przechodzimy do naszego wiszącego przycisku i klikamy przycisk Stop. No i w ten sposób nagraliśmy swój pierwszy film. Przejdźmy jeszcze do aplikacji, aby podejrzeć wideo. No i to wszystko, jeśli chodzi o pierwszą część materiału. W drugiej części, tak jak mówiłem wcześniej, pokażę, jak podnieść jakość nagranego materiału oraz jak edytować materiał za pomocą właśnie aplikacji AZ Screen Recorder. Jak widzicie, u mnie wideo się nagrało, mam nadzieję, że u Was też. Wideo domyślnie nagrywa się z dźwiękami telefonu, czyli jak na przykład włączymy grę, którą chcemy nagrać, no to będą słyszalne dźwięki z tej gry właśnie. Oczywiście wszystko dowolnie można modyfikować w ustawieniach, o czym za chwilę. Przejdźmy teraz do ustawień, w których poprawimy jakość nagrywania. Pokażę Wam, jak wyłączyć wiszący przycisk oraz opowiem o możliwościach, jakie daje nam ta aplikacja. Aby przejść do ustawień, kliknijmy w ikonkę koła zębatego po prawej stronie na górze. Na początku wybieramy możliwie najwyższą rozdzielczość, aby nasze wideo było w jak najlepszej jakości. Następnie zmieniamy ustawienia przepływności, chociaż ja bym bardziej nazwał to przepustowości. Następnie ustawiamy ilość klatek na sekundę. Im więcej klatek na sekundę, tym nasze wideo będzie wydawało się bardziej płynne. Orientację zostawiam automatyczną, za opcję nagrywania timelapsów też podziękuję. Dla wielu użytkowników nagrywanie dźwięku będzie bardzo ważną opcją. W tym miejscu możemy na przykład całkowicie wyłączyć nagrywanie dźwięku lub ustawić, z jakiego źródła ma być nagrywany dźwięk. Audio source, czyli w źródłach dźwięku możemy wybrać albo mikrofon, co sprawi, że będzie słychać to, co mówimy do telefonu, albo wybieramy drugą opcję, która ustawiona jest domyślnie, czyli internal audio, co sprawi, że dźwięk na przykład z gier, dźwięki wszystkie, które wydaje nasz telefon, będą nagrywane. Poniżej widzimy ścieżkę zapisu. Tutaj właśnie możemy zmienić, gdzie zapisywane są nasze nagrania lub po prostu sprawdzić, gdzie ich szukać, na pamięci telefonu na przykład. Następna opcja, czyli napraw zielony ekran. Szczerze nie wiem, do czego służy, jeszcze z tego nie korzystałem. Jeśli wiecie, dajcie znać w komentarzu. Następna opcja, która dla mnie jest bardzo ważna i istotna, to ukrycie okna nagrywania podczas nagrywania. Gdy to włączymy, będziemy sterować nagrywaniem z odwijanego menu od góry. Polecam to włączyć, aby nie było widać wiszącego przycisku nagrywania. Gdy włączymy magiczny przycisk, będziemy mogli sterować gestami. Dla mnie to jest zbędne, ale może komuś się przyda. W opcjach zatrzymywania możemy ustawić, aby nagranie zatrzymywało się po wygaszeniu ekranu lub po potrząśnięciu urządzeniem. Dodatkowo mamy możliwość ustawienia limitu nagrywania. Kolejna opcja tyczy się zrzutów ekranu. Za pomocą aplikacji możemy też właśnie robić zrzuty ekranu. Ale nas interesuje dzisiaj nagrywanie, więc nie będę tego omawiał. Kolejna opcja to odliczanie przed nagrywaniem. Domyślnie ta opcja ustawiona jest na 3 sekundy. Możemy to tutaj w tym miejscu zmodyfikować. W ustawieniach mamy również dostęp do narzędzi nagrywania. Pierwsze narzędzie to przycisk przechwyć, służy do wykonywania zrzutów ekranu. Kolejne narzędzie to aparat. Gdy włączymy to narzędzie, będziemy widoczni my, jeśli ustawimy aparat przedni, lub możemy ustawić też aparat, który jest z tyłu. Fajne jest to, że w nowej wersji aplikacji to okienko jest modyfikowalne. Możemy je przesunąć w każde miejsce, a także możemy zmienić rozmiar tego okna aparatu. Kolejne narzędzie to pędzel, które daje nam możliwość rysowania po ekranie w czasie trwania nagrywania. Następne to tekst i logo, w którym możemy ustawić swoje logo oraz jakiś tekst, który będzie wyświetlany podczas nagrywania. Ostatnie już narzędzie to Show Touches, które pozwala pokazać gesty, które wykonujemy palcami na ekranie. Program jest darmowy, dlatego zawiera reklamę. Ostatnią opcją w programie to jest właśnie usunięcie reklam. Kosztuje to 14 zł i wtedy jeśli komuś reklamy przeszkadzają albo ktoś chce wspomóc producenta aplikacji, wtedy można zdjąć te reklamy, wykupić to oprogramowanie. To już wszystko, jeśli chodzi o dodatkowe ustawienia aplikacji. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda proces nagrywania po spersonalizowaniu wszystkich ustawień, a za chwilę ostatnia część materiału, w której pokażę, jak za pomocą aplikacji AZ Screen Recorder wykonać podstawową edycję nagranego już materiału oraz jakie opcje edycji oferuje nam właśnie aplikacja AZ Screen Recorder. Jak widzicie, wideo nagrało się tym razem w wyższej jakości oraz bez wiszącej ikonki aplikacji. Nadszedł czas na ostatnią część materiału. Aplikacja oferuje możliwość podstawowej edycji naszego materiału wideo. Edycję wideo możemy rozpocząć od razu po zakończeniu nagrywania materiału. Aby to zrobić, należy kliknąć w ikonę ołówka. Od razu pierwsza opcja, która nam się wyświetla, jest bardzo przydatna. Możemy w tym miejscu skrócić wideo. Wideo w tej aplikacji skraca się bardzo prosto i intuicyjnie. Zresztą zobaczcie sami na filmiku, jak ja to robię. Gdy już wybierzemy fragment filmu, który chcemy zostawić, klikamy po prostu przytnij nagranie. Po chwili wideo się wyeksportuje i w wersji przyciętej będzie dostępne na naszym telefonie. Kolejną opcją, jaką chciałem Wam pokazać, która jest dostępna w edytorze, to kadrowanie.
Przechodzimy do opcji kadrowanie wideo w edytorze, a następnie zaznaczamy, jaki obszar ekranu chcemy zachować w naszym nagraniu. Ustawiamy wielkość. Ja na przykład ustawiam obszar tak, aby nie było widać górnego paska oraz dolnego. Po ustawieniu klikamy kadruj wideo i już nasze wideo jest zapisywane na urządzeniu. To jeszcze nie wszystko, jeśli chodzi o opcję edycji. Ja pokazałem najważniejsze rzeczy, ale możecie się jeszcze w tym edytorze bawić i odkrywać nowe funkcje. Mam nadzieję, że ten materiał się komuś przydał i że dzięki niemu ktoś nauczy się nagrywać ekran swojego urządzenia. Napiszcie w komentarzu, czy u Was nagrywanie już działa, zostawcie łapkę w górę i jeśli chcecie więcej tego typu treści oglądać, zostawcie również subskrypcję. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.